Cześć! Z tej strony Krystyna Marczak i słuchasz podcastu Spokojnym Rodzicem Być. Dzisiaj w dwudziestym piątym odcinku chciałam Tobie powiedzieć o tym, jak możesz wzmacniać poczucie własnej wartości u dziecka. A żeby dowiedzieć się, jak wzmacniać to poczucie własnej wartości u dziecka, należałoby powiedzieć, od czego ono tak naprawdę zależy. Otóż zależy ono od swoistej takiej relacji między rodzicem a dzieckiem, która tworzy się w pierwszym roku życia. Są to tak zwane style przywiązania. Są cztery style przywiązania i tylko jeden z nich, jak zaraz się dowiesz, jest taki, który daje dziecku poczucie własnej wartości od początku i to dziecko idzie przez świat właśnie z tym poczuciem własnej wartości do samego końca i nie musi już pracować jakby nad sobą i zdobywać i wzmacniać to poczucie własnej wartości. Pierwszy właśnie i ten najbardziej pożądany styl przywiązania to jest styl bezpieczny. To jest wtedy, kiedy rodzic jest zawsze na zawołanie dziecka i spełnia jego wszystkie potrzeby, i fizyczne, i emocjonalne, i te najbardziej podstawowe, czyli jedzenie, przewijanie, potrzeba ciepła, zimna, suchości, ale też i bliskości, czułości. Więc te potrzeby, jeżeli wszystkie są zaspokojone, oczywiście nie chodzi tutaj o to, żeby jeden rodzic dwadzieścia cztery godziny na dobę był dostępny dla dziecka, tylko żeby to dziecko miało zawsze kogoś, kto spełni jego potrzeby, kiedy ono tego potrzebuje. Tak? Kiedy ono ma potrzebę jakąś do zaspokojenia, żeby zawsze ktoś był, kto tą potrzebę zaspokoi. Drugim stylem jest styl ambiwalentno-lękowy. I to jest taki styl, w którym rodzic albo opiekun albo jest, albo go nie ma. I tutaj nie chcę oceniać, czy ten rodzic specjalnie jest albo go nie ma, czy po prostu nie ma takiej możliwości, bo jest na przykład sam, tylko chcę tutaj omówić, jak to wygląda ta relacja. Jeżeli właśnie ten rodzic czy opiekun jest albo go nie ma, to dziecko nabiera takie poczucie, że ono nie wie, czy świat jest bezpieczny. Ono zaczyna się wahać, ono się boi, bo nie wie, kiedy rodzic przyjdzie, kiedy opiekun przyjdzie, a kiedy nie. Czy jego potrzeby będą zaspokojone, czy nie, czy ono zasługuje na to, czy nie. I to już rodzi się taka wątpliwość w dziecku od samego początku. Oczywiście to jest później do nadrobienia w późniejszych latach, ale już wymaga pewnej pracy, której nie wymaga ten pierwszy styl przywiązania, bo W tym pierwszym stylu przywiązania to poczucie własnej wartości jest od zawsze. Trzecim stylem przywiązania jest styl unikowy. I to najczęściej się zdarza, kiedy albo rodzic nie dostał w swoim dzieciństwie jakichś uczuć i jest po prostu odcięty uczuciowo, nie umie wyrażać tych uczuć, lub na przykład kobiety po porodzie, które mają depresję poporodową. I taki styl charakteryzuje się tym, że po prostu te potrzeby są spełniane bardzo tak technicznie, bez emocji, nie ma bliskości, nie ma emocjonalności, nie ma tych, tych uczuć, nie ma tego połączenia między rodzicem a dzieckiem, takiego bliskiego, takiego emocjonalnego. Są tylko takie techniczne rzeczy, nakarmienie, odłożenie, uśpienie, przewinięcie i to wszystko. I takie dziecko potem też jest emocjonalnie odcięte. Takie dziecko najczęściej potem jest człowiekiem aspołecznym. Nie umie nawiązać prawidłowej relacji z rówieśnikami, izoluje się najczęściej i po prostu jest odcięte emocjonalnie. Nie umie potem w związku też sobie poradzić i nawiązać tych bliskich relacji. I czwartym stylem przywiązania jest styl zdezorientowany lub zdezorganizowany, kiedy wobec dziecka od samego początku jest stosowana przemoc. I kiedy jest stosowana ta przemoc, to dziecko później ma poczucie, że na nic nie zasługuje, że jest beznadziejne i ta, u takich dzieci najczęściej potem występuje depresja. Uważają, że nie są warci niczego, że nie chce im się żyć, że wszystko jest bez sensu i stają się albo ofiarami przemocy, wchodzą najczęściej w związki przemocowe, gdzie są albo agresorami, albo ofiarami przemocy i uważają, że to jest normalne, bo kiedy bije, to kocha, albo że żeby mnie kochała, to muszę ją uderzyć. I takie relacje właśnie tworzy ten styl przywiązania. Mam nadzieję, że tego jest coraz mniej. Chciałabym wierzyć w to, ale niestety takie przypadki jeszcze się zdarzają. Jak się domyślacie, ten styl bezpieczny jest jedynym pożądanym stylem, który od samego początku daje to poczucie własnej wartości dziecku i wzmacnia je cały czas, bo u dziecka musi być wzmacniane to poczucie własnej wartości, bo ono jeszcze się kształtuje. Tylko ten styl bezpieczny jest zapewnić, jest w stanie zapewnić to zdrowe poczucie własnej wartości u dziecka. Oczywiście w innych stylach jest to wszystko do nadrobienia, natomiast im większe są odstępstwa, tym więcej wymaga to pracy. W ostatnim przypadku wymaga to na pewno terapii, na pewno przewartościowania pewnych rzeczy i długotrwałej po prostu pracy nad sobą. Ja przypominam, że Ty też możesz być spokojnym rodzicem. Im więcej wiesz, im większą zyskujesz świadomość, tym bardziej stajesz się spokojnym. Jeżeli potrzebujesz wsparcia, to zapraszam Cię na konsultację wstępną. A za dzisiaj bardzo Ci dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!